Łódź zaprasza na program.
Program powstał przy współpracy z Zarządem Dróg i Transportu.
Łódź zmienia się w taki sposób, że zaryzykuję stwierdzenie, że w przeciągu ostatnich 100 lat nie było tak intensywnych prac w krótkim okresie naszej historii.
Rewitalizacja ma być odpowiedzią na potrzeby, na zniszczone miasto, na to, żeby ratować centrum. Wykonujemy te inwestycje z wielką determinacją.
To są wielkie prace infrastrukturalne, trasa górna, budowa dworca fabrycznego, ale też niespotykana na taką skalę w ogóle w środkowej Europie rewitalizacja śródmieścia. Zmieniamy i odbudowujemy stare kamienice, remontujemy ulice, wkraczamy głęboko w podwórza.
Zrobiliśmy ulicę Gdańską, jesteśmy na Ogrodowej, za chwilę skończymy Nawrot, ulica Tuwima, Kilińskiego.
Ulice rzeczywiście zamienione są w przestrzenie przede wszystkim dla ludzi. One są wciąż dostępne dla pojazdów, dla samochodów, ale jednak bohaterem jest człowiek. Pojawia się bardzo dużo ławek i bardzo też dużo niskiej zieleni, kwiatów, krzewów. Te ulice, małe uliczki łódzkie unerfy zamieniają się trochę w parki i w skwery.
Niebawem, czyli po Nowym Roku, będzie można nas zobaczyć na Pomorskiej, Zachodniej, Nowomiejskiej.
Przyglądamy się naszym zabytkom, odkrywamy je na nowo. Trwa przecież wciąż remont Pałacu Izraela Poznańskiego, odzyskały blask wille Steinertów i jeszcze wiele, wiele innych obiektów zabytkowych. Odkrywana jest i ratowana charakterystyczna dla Łodzi cegła. Nasze piękne fabryki, które do tej pory kojarzyły się z szarością, dziś zachwycają.
Nie zapominamy o takich inwestycjach jak łódzkie parki i tutaj mówię o Parku Sienkiewicza, w którym niebawem zakończymy pracę, Park Moniuszki. W przyszłym roku będziemy w Parku Staromiejskim. Jesteśmy też na kilkudziesięciu skwerach, dosadzamy drzewa, czyli myślimy bardzo kompleksowo.
To nie jest przypadek, że Łódź ma być miastem gospodarzem wielkiego wydarzenia, jakim jest Expo w przyszłości. I nawet nie chodzi nam o to, co się wydarzy w roku 24, ale interesuje nas, żeby do tego momentu Łódź zamieniła się w najbardziej zielone miasto w Polsce i najbardziej ekologiczne, takie miejsce z czystym powietrzem i przyjaznym środowiskiem. Ograniczamy ruch, coraz więcej jest rowerzystów, pojawiają się hulajnogi, elektryczne pojazdy. Wszystko po to, żeby jak najmniej aut było w Łodzi. No i przede wszystkim szanujemy naszą tradycję ekologicznych pojazdów komunikacji miejskiej.
Oddajemy również już niedługo takie inwestycje jak ulicę Dąbrowskiego. Już od 1 listopada przywrócony zostanie transport samochodowy i tramwajowy.
To inwestycja realizowana w ramach dużego projektu tramwajowego. Przypomnę tylko, że jest to projekt za blisko 700 milionów. To projekt, który ma służyć mieszkańcom, komunikacji wewnątrz miasta, polepszeniu warunków transportowych. To projekt, który ma zachęcić mieszkańców do poruszania się komunikacją śródmiejską. W ramach tego projektu będziemy realizować ulicę Kopcińskiego, wejdziemy na skrzyżowanie Kilińskiego-Przybyszewskiego, kupimy 30 nowoczesnych niskopodłogowych tramwajów. Nie zapominamy o również takich małych inwestycjach. Stawiamy latarnie, doświetlamy tereny inwestycyjne, robimy plan dla osiedli, gdzie robimy, może to się wydawać, że dość proste, bo jakiś chodnik, jakiś fragment 300-metrowej ulicy, ale jakże ważny dla tych ludzi, którzy tam mieszkają.
Bywało tak w ostatnim czasie, że byliśmy świadkami 100 równocześnie pracujących żurawi. To jest niezwykły czas, a wszystko po to, żeby zwyczajnie zamienić nasze miasto po prostu w fajne miejsce do życia dla łodzian.
Tylko w tym roku realizujemy zadań za 1,5 miliarda złotych, więc jak na miasto takie jak Łódź, to naprawdę dużo zadań przed nami.
Łódź dziękuję za uwagę.
Program powstał przy współpracy z Zarządem Dróg i Transportu.